Dzień dobry, moje drogie wodniki. Witajcie, witam Was bardzo ciepło na moim kanale i zapraszam do czytania na pierwszą kwadrę Księżyca. Pierwsza kwadra Księżyca, czyli czas między piątym kwietnia a mniej więcej dwunastym kwietnia, z tego względu, że trzynastego kwietnia mamy już pełnię. Pierwsza kwadra to y, czas, kiedy zwykle tryskamy energią. Energia towarzysząca tej fazie Księżyca pozwala na skoncentrowaniu uwagi na ważnych dla Ciebie celach, drogi wodniku, więc z odpowiednią koncentracją podejdziesz do zadań, jakie masz przed sobą. To jest też dobry czas na to, żeby próbować czegoś nowego, więc jeśli chcesz spróbować czegoś nowego, to teraz jest dobry czas, by po prostu podjąć tego typu wyzwanie. No, też Księżyc zachęca do tego, żeby być uważnym na różnego rodzaju okazje, nie przegapić okazji, które pozwalają Ci się sprawdzić w jakiejś nowej dziedzinie, ponieważ pierwsza kwadra, powtórzę, to jest dobry czas nastawienia czoła nietuzinkowym wyzwaniom, na właśnie y, sprawdzenie się w nowych aspektach, w nowych, w nowych obszarach. Pamiętajcie o poczuciu satysfakcji. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że poczucie satysfakcji to wielki motywator i trzeba wykorzystywać jego moc w, w pierwszej kwadrze Księżyca, a na pewno nie zabraknie Ci ku temu sposobności. Pierwsza kwadra Księżyca to również dobry moment na odżywienie organizmu, ponieważ w tej, w tej fazie księżyc, w tej fazie Księżyca lepiej przyswajamy witaminy, lepiej przyswajamy minerały. Po prostu organizm jest nastawiony na odnowę, na regenerację. Mm, słuchajcie, no jakby wiosna, czas troszeczkę zmian, troszeczkę odświeżania, więc być może również i Ty pomyślisz o odświeżeniu garderoby, o zmianie czegoś w swoim wyglądzie. No, na jakąkolwiek zmianę się zdecydujesz, to w końcu to Tobie ma to poprawić nastrój bądź polepszyć humor. Natomiast dobrze jest to zaplanować, dobrze mieć to na uwadze właśnie w pierwszej kwadrze. Dobrze jest też zaplanować czas ze znajomymi, z ziomalami, spotkać się, gdzieś jakiś krótki wypad sobie zorganizować, po prostu spędzić razem czas w takiej nieformalnej atmosferce. Dodatkowo to jest dobry moment, jeśli komuś na tym zależy, na odnawianiu kontaktów z dawno niewidzianymi znajomymi, na spotkania z dawno niewidzianymi, niewidzianymi ludźmi, z dalekimi krewnymi być może. Um, no dobra, i teraz tak, idziemy dalej, przechodzimy do kart, słuchajcie, pierwsza kwadra, czyli zaplanuj, czyli działaj, czyli zaufaj i czas pełni, to jest czas raczej celebracji. Zaplanuj, czyli rozpisz intencje, postaw pierwsze kroki, ciesz się w ogóle tym, prawda? Ciesz się tą nową podróżą. Działaj, czyli pokonuj przeszkody, cierpliwie idź do przodu, nie poddawaj się. Zaufaj, czyli przejmij kontrolę, skoryguj błędy, podejmuj decyzje. No i cóż, pełnia, czyli sprawdzam wyniki, cieszę się efektami, dbam o równowagę, jeśli chodzi o kwestię właśnie skorygowania pewnych sytuacji, prawda? Zaczynamy. Zaplanuj, rycerz kielichów. Nie rycerz, tylko król kielichów.
Zaplanuj coś z osobą, która twoim zdaniem jest absolutnie godna zaufania. To może być twój przyjaciel, to może być twój brat, to może być twój ojciec, to może być, znaczy ktokolwiek to jest, to jest osoba, która jest absolutnie pełna zaufania do siebie, do ciebie i ty pokazujesz się jako ktoś, kto ufa tej osobie. Więc razem, razem dobrze jest wprowadzić coś w życie lub razem zadbać o to, żeby coś wspólnie zaplanować, ok? Tego rodzaju informacje się pokazały. Mm. Jeśli będziesz chciał coś zaplanować z kimś dla siebie ważnym, dobrze jest również mówić wprost, mówić wprost z serca, mówić o swoich odczuciach odnośnie tej y, sytuacji. Działaj. Y, karta umiarkowania. Karta umiarkowania, która sugeruje i generuje raczej taką energię z gatunku działam wstrzemięźliwie. Jeśli wiem, że są w moim życiu jakieś przeszkody, jeśli wiem, że są jakieś wyzwania, to właśnie cierpliwością i nieustępliwością będę w stanie je pokonać. Albo zdaję sobie sprawę, że sytuacja ode mnie wymaga cierpliwości i wstrzemięźliwości. I tu nie ma nagłych decyzji, tutaj nie ma nagłego działania, tutaj właśnie wskazana jest, wskazana jest taka wysoce, wysoce umie-, wysoka umiejętność zdania sobie sprawy, że pośpiech może nie być najlepszym doradcą i wszystko w swoim czasie. Tutaj jeszcze jakieś działania uda się uruchomić bądź troszkę przyspieszyć, jeśli z kolei tobie uda się wypracować kompromis z drugą stroną sytuacji. Współpracować z drugą stroną sytuacji, ten, ta współpraca, ten kompromis przyniesie odkrycie w postaci, w postaci jeszcze lepszego rozwiązania, rozwiązania jak pokonać na przykład jakąś przeszkodę, niż wstępnie zakładałeś, drogi wodniku, ok? Strzelec bardzo mocno na pozycji działań się Wam pokazał, to tylko jeszcze chciałam dodać. Zaufaj, bardzo ładnie, przejmij kontrolę, skoryguj błędy, podejmij decyzję, masz szóstka mieczy, czyli zaufaj, że czas pełen wyzwań, trudności pomału mija, że jakby to, co zrobiłeś, to, co zdecydowałeś, to, to w którą stronę idziesz, że to doprowadzi cię koniec końców do szczęśliwszego jutra, do szczęśliwszego czasu, tak? Do, do szczęśliwszych okoliczności. O takie zaufanie, jak dla mnie proszą karty. O takie zaufanie proszą wodnika karty. A czas pełni, szóstka monet. Tak, że dojdzie do równowagi, że to, co od siebie dałeś, to do ciebie wróci, że to, na czym ci zależy, otrzymasz, że będzie jakaś równowaga w konkretnej sytuacji, że będzie sukces, że będzie prosperity. Następna karta, dziesiątka monet.
Dobrze bardzo pokazują się relacje, znajomości, więzi, które masz zbudowane z innymi ludźmi, drogi wodniku. To są osoby bardzo Ci pomocne, bardzo Ciebie wspierające. To są osoby, zobacz, no de facto z jednego plemienia, tak się, jak to się mawia, tutaj jakby podobnie myślące, tak samo myślące, tak samo ukierunkowane, no rozumiecie się bardzo dobrze. Zwróć uwagę, że na tej karcie wszystkie te psiaki są jednej rasy, w tym znaczeniu, że to są, jest jakiś, jest jakaś, jest jakieś, um, jest jakiś wspólny mianownik dla wszystkich e, tutaj obecnych, prawda? Jakiś wspólny obszar zainteresowania i to Was łączy. E, więc na to bym też zwróciła uwagę, mm, jeśli chodzi o kwestię pójścia do przodu, jeśli chodzi o pójścia w stronę szczęśliwszego jutra, jeśli mam na myśli na to, na co bym zwróciła uwagę, czyli na okoliczności ludzi w Twoim otoczeniu, gdzie Was łączy jakaś wspólna wizja tego jutra, albo Was łączy jakiś wspólny pomysł, który chcecie zrealizować, ok? Jest jakiś wspólny mianownik w każdym bądź razie. Dziękuję Wam bardzo, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.